Jeśli chcesz poznać największe tajemnice Minecrafta, to mity to jest zła droga, nie polecam. One co najwyżej mogą ci rozwalić banie. Ale podesłaliście mi ich serio setki, więc czas najwyższy je sprawdzić. Mam nadzieję, że jesteś gotowy, let's go. No dobra, mit numer 1. Jeśli na Bedrock Edition pójdziesz spać kucając, to będziesz lewitował nad łóżkiem. O kurde bele, zawsze chciałem być magikiem. I coś czuję, że moje marzenia są najbliżej spełnienia od dawna. Czas nauczyć się sztuczki lewitacji. Tak jak to drzewo z niewyjaśnionych przyczyn lewituje nad ziemią, tak zaraz ja będę lewitował nad łóżkiem. Ale najpierw dwie rzeczy. Po pierwsze, noc. Mamy noc, włączamy F5, idziemy spać i sprawdźmy na początku, czy normalnie śpiąc lewitujemy. Jak widać, tak delikatnie, bo delikatnie, ale nie. Najnormalniej w świecie leżałem na łóżku. Ale my przecież nie mamy zamiaru tutaj normalnie leżeć, nie? Czas kucnąć i dopiero wtedy iść spać. Przekonajmy się, co się stanie teraz. Jakby nadal leżę tak samo, jak leżałem wcześniej. Chwilę, chwilę, chwilę. Udokumentowałem oba przypadki. W tym po lewej szedłem spać normalnie, a w tym po prawej szedłem spać kucając. I nie widzę tu żadnej, nawet najmniejszej różnicy. O, to oznacza, że według moich obliczeń mit numer 1 jest fejkiem. Trzeba będzie znaleźć jakąś inną magiczną sztuczkę. No dobra, i chyba to mam. Co powiecie na to? Tekst na tabliczce na Bedrock Edition przenika przez świeczki. Że co? <laughs> Dobra, to jest oficjalnie najbardziej losowa rzecz, przez którą może przenikać tekst na tabliczkach w historii. Bo chcecie mi powiedzieć, że mam tutaj taką tabliczkę, co nie? Na tej tabliczce jest chleb i fajnie. I jeśli ja przed tym chlebem postawię świeczkę, to ten chleb będzie przez świeczkę Że co? Nie no, Minecraft sobie z nas jakieś jaja robi, co nie? Jakim cudem tekst na tabliczce przenika przez świeczki? Aha, dzień jak co dzień na Bedrock Edition, a co jakbym pokolorował ten tekst i dał go świecącego na przykład? Nowy sposób na zapalenie świeczki bez zapalania świeczki. Dobra, świeć i lecimy z tym koksem! Przenika! <laughs> To jest najbardziej bezsensowna i najdziwniejsza rzecz, jaką zobaczymy w tym odcinku. Nie ma opcji, że będzie coś jeszcze gorszego. Dla porównania na Javie Edition. No kto by się spodziewał, działa to normalnie. Nie mam pytań, mit potwierdzony, Bedrock to jest stan umysłu. I tak oto dobiliśmy do mitu numer 3. Tylko 1 na 100 osób potrafi zostawić subskrypcję z odwróconym do góry nogami telefonem. Dobra, to jest mit, do którego potrzebuję was. Bo ja tu niby mam guzik subskrypcji, nie? Tylko niekoniecznie wiem, jak ten telefon odwrócić. No, nie da się, no. Dlatego spróbuj właśnie teraz zostawić suba z telefonem do góry nogami i daj znać w komentarzu, czy się udało i sprawdzimy, czy będzie 99 komentarzy, że nie i 1, że tak. Jeśli tak będzie, to będzie znaczyło, że mit jest potwierdzony, a jeśli nie, to że jest jednym wielkim fejkiem. Drop test! Przetrwał, przetrwał, o! Przetrwał! Co to za mocarny telefon, let's go! Gdy na Bedrock Edition wejdziesz w pajęczynę z efektem szybkości, to ta cię nie spowolni. Czy spędzimy dzisiaj pół odcinka na Bedrocku? Możliwe. Mam pajęczynki, mam mikstury szybkości, a nawet szybkości 2. Ale najpierw porównajmy, jak to wygląda, wchodząc normalnie w pajęczynę. No, ewidentnie spowalnia. Nie tak bardzo, jakbym się tego spodziewał, ale trochę tak. Teraz dajmy sobie miksturkę szybkości 1, gitara siema. Gdzie ja to mogę zobaczyć, jaki mam efekt? Dobra, bedrock jest dziwny, nieważne. Miksturkę mam, to lecimy z szybkością maksymalną przez to. No nadal nie spowolniło, no przecież nie widziałem jakiejś zbytniej różnicy nawet. Cały czas przechodziłem mniej więcej tak samo wolno jak bez tej miksturki. No może delikatnie szybciej, ale no kurde, będę nadal spowalnia. A może powinienem iść, a nie biec? Jak idę, to jest jeszcze gorzej. No dobra, dowiedziałem się w takim razie, że mikstura szybkości 1 raczej nic mi w tym nie pomoże. Sprawdźmy, jak zadziała mikstura szybkości 2. Teraz powinienem być dwa razy szybszy, więc może różnicy tym razem? Ojajaj, nadal jest! I to nadal całkiem spora, wręcz mam wrażenie, że teraz to jeszcze bardziej boli niż wcześniej. Bo jak się biegnie normalnie, to aż się tak bardzo nie spowalnia jak tutaj, a tutaj to normalnie jakby nas kurde bele zatrzymywało. Nie wiem, dopóki co wygląda na to, że to będzie fake, ale mam jeszcze jeden pomysł, jakby tak dać sobie speeda faktycznie, ale na przykład 10. Może to coś zmieni, okej, o kurde bele. Ty, teraz poczułem, jakbym przechodził przez te pajęczyny, jakbym normalnie chodził, ale nie, no nadal to nie jest kurde bele to, co chciałem osiągnąć. Co się będziemy ograniczać? Speed 255, let's go! Ała, ała, nie mogę trafić, ała, chwilę, do góry, nie! <laughs> Jak ja mam trafić w te głupie pajęczyny ze speedem 255? Dobra, dobra, tu są, lecimy, o kurde bele! Przeleciałem przez nie normalnie, jakbym latał! Nawet nie wiem, kiedy to się stało, ale było. <laughs> No w tym momencie byłbym w stanie to uwierzyć. Ze speedem 255 pajęczyna cię nie spowalnia. Ale w tym micie chyba nie o tego speeda chodziło. Dlatego powiedzmy, że z legalnymi speedami mit jest obalony. Numer 5. Ogniska, pochodnie i latarnie dusz nie topią lodu. I jedyna zależność, jaką widzę, to to, że pochodnie dusz są w kolorze lodu. I nie wiem, może to ma jakiś wpływ, może lód bardziej lubi ogień swojego koloru niż innego. To byłoby bardzo nie okej z jego strony, ale dobra, dla pewności ustawmy sobie też pochodnie, latarnie i ognisko z normalnym ogniem. I zaraz obok, tam to się już topi, widzę, widzę, ale obok stawiamy wszystko tylko z ogniem dusz. Się potopili, długo to nie trwało i dwóch lodów po lewej stronie już nie ma, a po prawej się wszystkie trzy trzymają. Ale póki co normalna pochodnia też jeszcze trzyma lód, więc to może być kwestia tego, że po prostu jeszcze nie zdążył się stopić. Poczekajmy sobie jeszcze dobre kilkadziesiąt sekund. No i co, mamy to, minęła dobra minuta i wnioski są bardzo proste. Mit okazał się być jak najbardziej prawdziwy. Jeśli budujecie zamek z krainy lodu, to używajcie niebieskich pochodni. Numer 6. Możesz stworzyć lewitującą wodę, wkładając ją w blok bariery. Okej, nigdy nie słyszałem o tym, żeby w barierę można było coś włożyć, a już tym bardziej wodę. Mam tu lewitujący blok bariery, 5 kratek nad wszystkim innym, więc woda położona w tym miejscu powinna się rozlać łaj wszędzie dookoła. Moje pytanie jest jednak następujące. Jak włożyć wodę do bloku bariery? No kliknąłem shifta i nie wyszło. Halo, przepraszam bardzo, chciałbym włożyć do ciebie wodę. <laughs> Nie wiem, może debug stickiem czy coś, dzień dobry. Woda do środka poproszę. Powoli kończą mi się opcje, jak to zrobić, ale Spokojnie, spokojnie. Spróbujmy w ten sposób, okej. Nieważne, nie było tematu. No według mnie to nijak to się ma do tego, co tam było napisane. Nie dostaniemy lewitującej wody, jeśli nie wrzucimy ją do barier bloka, a po prostu się nie da. Ej, na bedrocku się da, ale co z tego, że się da, jak nie lata. Ale jesteśmy już bliżej niż dalej, przynajmniej włożyliśmy wodę do środka. W teorii jakby postawić więcej barier bloków dookoła i wtedy wodę do tego, to o, no właśnie. To będzie ona lewitować i to mało tego będzie od spodu zepsuta? Okej. Tego nie było w zestawie, ale przyjmuję. Spróbujmy jeszcze inaczej. Włóżmy ją dispenserem do środka. Hop, hop i hop. Dobra, rozlała się, a więc to jest jedyny sposób. Trzeba postawić 4 barier bloki dookoła, czyli po prostu równie dobrze moglibyście po prostu usunąć ten barier blok tutaj. O nie, bo wtedy jest normalnie tekstura, ale jeśli go położymy, to tekstury nie ma. Zepsuta woda i naprawiona woda. Okej. Powiedzmy, że mit, no, bardziej niepotwierdzony niż potwierdzony, bo z jednym blokiem tego nie zrobimy. I przejdźmy do kolejnego. Na bedrocku, jeśli będziesz blisko ściany i zjesz baraninę, to wywali cię na drugą stronę tej ściany. Aha! Przysięgam, nic dziwniejszego już dzisiaj nie przeczytam, ale że co, że jak? Mam ścianę, mam baraninę w ręce, zjadam tą baraninę i Minecraft teleportuje mnie na drugą stronę tej ściany. Powiadacie. Brzmi jak całkowicie normalny mit, który oczywiście, że pewnie się spełni, no bo przecież jakby to mogło być inaczej. Dobra, jemy i Co? Dobra, jestem w szoku, nie spodziewałem się tego, byłem pewien, że to jest największy fake na świecie. W takim razie co się stanie, jak zamiast baraniny zjem na przykład kurczaka? Wtedy nie przejdę przez ścianę, czy o co chodzi? <laughs> Dlaczego? Od kiedy tylko i wyłącznie baranina ma właściwości przenikania O, teraz się już nie udało. Okej, jeszcze raz, bo to się wydaje o wiele bardziej skomplikowane niż myślałem. Przede wszystkim muszę w kierunku tej ściany biec i wtedy... Znowu się nie udało? A besztyk? No kurde bele, to jest chyba... Ja nie mam pojęcia, jak ja to zrobiłem wcześniej, ale przeniknąłem przez ścianę. I jest taka możliwość, że już nigdy w życiu tego nie powtórzę, ale <laughs> było. Zarejestrowało się na kamerze, mam nadzieję, że tak. Mit potwierdzony, lecimy dalej. Koło rudy diamentów na bedrocku zawsze można znaleźć też redstone'a. Najpierw przez ściany mi każą przechodzić, teraz szukać diamentów. Nie podobają mi się te standardy. Ale mam to, wykopałem dosłownie 3 bloki i znalazłem diaksy. A to oznacza, że gdzieś wokół nich powinien być też redstone. Czy to się zgadza? A tu jeszcze może być do góry? Okej, nie ma. Na spokojnie, nie odkryliśmy jeszcze wszystkiego. Nadal jest na to jeszcze jakaś szansa, ale coraz mniejsza. Nie no, ja może ślepy jestem, ale ja tu żadnego redstone'a nie widzę. Spróbujmy jeszcze raz, ale w stone'owych jaskiniach. Znalazłem redstone, ale wokół niego nie znalazłem diaksów. Mam kolejne w Deep Slicie i co? Guciu, tu też nie ma żadnego redstone'a. Tutaj też nic nie ma. Mit mówił o tym, że przy każdym złożu diamentów jest redstone, a jest Sprawdziłem już 4 i nie było nigdzie, także jakby sprawa jest prosta.
Mit obalony!
Jedyne, co wam mogę teraz zaoferować, to zawody.
Jeśli 3 razy bardzo szybko naciśniesz łapkę w górę, to policzy się to jako 2 łapki. Dobra, kurde bele, robimy to!
Czyli tak, pierwsza raz łapka w górę, czyli dajemy łapkę w górę, później ją zabieramy i drugi raz dajemy, tylko to robić bardzo szybko. A czy mit jest prawdziwy, sprawdzimy tylko w jeden sposób. Jeśli będzie więcej łapek w górę niż wyświetleń pod tym filmem, to znak, że to prawda.
Zróbcie to właśnie teraz, a idę się przytulić do mojego nowego przyjaciela Smoczka!
Ulala, ale masz brzuszek!
Do jutra, dobranoc, papa!
Ha!
Wow, a przed sobą masz właśnie teraz 2 filmy, w tym po prawej zamieniłem struktury w bronie w Minecrafcie.
Jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, to dokładnie tak było. Zresztą kliknij i przekonaj się sam!